Ale zdajesz sobie sprawę, że on w ogóle nic pozytywnego nie powiedział o tobie, a ty mu dupę liżesz. Serio, nie, bo tak zauważyłem, naprawdę.
Lizać dupę to ty możesz tam team siusiakowi <laughs> całemu.
No nie mogę, nie mogę, nie mogę.
Ale może lubisz.
A takich rzeczy nie, lu- nie, nie robię właśnie, no.
A skąd wiesz? Jak ci woda schodzi, to wiesz.
Jak, <laughs> jak skąd wiem?
To
Może lubisz.
Bo mam
mamy nowy konflikt.
Popej, Popej.
świadomość swojego ciała, wiesz? Nie to, co ty. Dlatego, dlatego wiem.
Ej, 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 ej!
O.
Wiedziałem, wiedziałem, że to będzie, dlatego cię wołałem. Wyluzujcie dymy, panowie, no to nie jest... Wy nie walczycie. Kuba, Kuba, spokojnie. Nie, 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 nie. To luz, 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 luz.
No kurwa, no co, co sobie wyobrażasz?
Spokojnie, Kuba, już.
Puśćmy, pu...
Ej, ale weź dotrwaj do naszej walki.
A.
A mówiliście, że stoły są przywiercone, no i co?
Pu, puśćmy, Kuba. Pu, pu.
Ja pierdolę, ale pajac.
Nie będziesz nic robił.
Kurwa, co za debil jebany.
Dobrze, może zróbmy tak. Ty zajmij moje miejsce, a ja zajmę miejsce twoje.
Tak, tak. Siadaj tutaj. Tak, tak, siadaj.
Krystian, siadaj normalnie. O.
Tylko ten Boxdel dałbyś mikro.